Cześć, to ja Andrzej, a to jest Triumph Rocket 3 GT, a to jest Triumph Rocket 3 R. Zaraz powiem o różnicach, chociaż już chyba widzicie, o co chodzi. Najpierw krótka historia. Otóż z Rocketem 3 mam bardzo ciekawe wspomnienia i jakby nie patrzeć, to jest dosyć duży etap w moim życiu, bo kiedyś nie byłem redaktorem, pisałem coś tam sobie na jakieś strony internetowe o stancie, jak robiłem sobie dużo stunt ridingu. A później dostałem telefon jeszcze od redaktora naczelnego wtedy magazynu Motormania, ale dostałem telefon, że słuchaj, jest taki motocykl, słyszałem, że ty umiesz jeździć dosyć dobrze na tylnym kole, jest taki motocykl, który chciałbym zobaczyć, czy uda nam się zrobić zdjęcie na tylnym kole i może byś go opisał. No ja powiedziałem, dobra, no nie pytałem, nie wnikałem, po czym przyjechałem na miejsce zdjęć i okazało się, że to był poprzedni, znaczy ten pierwszy Triumph Rocket 3. Udało się, dzisiaj już jakoś specjalnie mi się nie chce próbować, bo to było głupie, ale tak czy inaczej Rocket 3 zapisał się w mojej pamięci. Niemniej jednak jest to zupełnie inny Rocket niż ten, który pamiętałem. Tamten był motocyklem, który miał mieć największy silnik, miał 2300 pojemności, ale przy okazji miał być jednym z największych motocykli w ogóle, o imponujących rozmiarach. Według mnie całkowicie był przerysowany i pomimo tego, że dało się na nim jeździć, no to było takie trochę za dużo i bez sensu. No teraz Triumph podszedł do tematu teoretycznie tak samo, bo znowu stworzyli motocykl z największym produkcyjnym silnikiem na świecie. Teraz ma aż 2,5 litra z 3 cylindrów, ale cała reszta już ma być motocyklem do jazdy. Czyli oznacza to, że musieli zacząć po prostu od czystej kartki. Nie ma wspólnego elementu w tym Rockecie, co w poprzednim. No nie, może coś tam w silniku, ale szczerze to wątpię. Zupełnie od nowa powstała ta maszyna, ma aluminiową ramę, jest lżejsza o całe 40 kg, wszędzie usuwano masę, a te elementy, które wymieniano, tak jak zawieszenie czy hamulce, podmieniano takie, które mają powodować, że ten motocykl będzie jeździł po prostu bardzo, bardzo dobrze. To, co mogę powiedzieć po 3 godzinach jazdy, to to, że przyjechałem tutaj tak trochę z taką ekscytacją, takim niepokojem, bo znałem już dane, 165 koni mechanicznych, 221 Nm, 221 Nm, a 200 już dostępne od 2,5 tysiąca obrotów. Cyfry po prostu nie z tej ziemi, liczby, ale i myślałem sobie, dobra, z racji tego, że zawsze testuję motocykle tak, żeby wycisnąć z nich jak najwięcej, myślę, no dobra, ale ten motocykl będzie chodził wszędzie bokami, na każde wyjście z zakrętu będzie trochę przerażające, a trochę fajne. I okazuje się, że wcale tak nie jest. Ten motocykl jest o wiele łagodniejszy, niż się tego spodziewałem. Czujemy ten okrutnie silny ciąg, możemy zapomnieć, na jakim biegu jedziemy, wystarczy, że tam on się kręci 1500 obrotów na minutę i po prostu wyciągnie nas i będzie bardzo szybko przyspieszał, ale nie jest to maszyna w żaden sposób przerażająca.
Trochę dobrze, a trochę szkoda. Wydaje mi się, że też nie jest przerażająca z racji tego, że oferuje bardzo, bardzo dużo takiej przyczepności, ja to czasami sobie nazywam takiej mechanicznej, czyli ona to jest przyczepność, która się bierze z typu opon, geometrii maszyny i zawieszenia. I tutaj wszystko jest naprawdę topowe, bo tak jak powiedziałem, wszystko jest od nowa. Z przodu jest zawieszenie regulowane, z tyłu jest zawieszenie regulowane, mamy bardzo długi wahacz, bardzo długi rozstaw osi i opony zostały specjalnie zaprojektowane pod tą maszynę. I pomimo tego, że to jest marka Avon, która nie uchodzi za najlepszą na świecie, to przyczepność dzisiaj, fakt faktem mamy bardzo przyczepne drogi, ale no jest niewiarygodna. Ten motocykl nawet z wyłączoną kontrolą trakcji, bo jak jadę z kontrolą trakcji, ona mruga dosyć, dosyć często. Jestem się, dobra, co się stanie, jak wyłączę kontrolę trakcji? Wyłączyłem ją i okazuje się, że motocykl jest tak przewidywalny i tak łagodny w oddawaniu tej mocy, że zanim zerwie tą przyczepność, on po prostu przyspieszy z zakrętu. Więc w gruncie rzeczy jeżdżę teraz już bez kontroli trakcji, daję gazu z łokcia i patrzę, obserwuję, co się dzieje. Jeżeli chodzi o samo prowadzenie, jest to zaskakująco lekkie. Motocykl jadąc na wprost, przerzucając go tak ze strony na stronę, to jest aż niewiarygodne, jak łatwo da się to robić. Masa dopiero zdradza się wtedy, kiedy wchodzimy na przykład w zakręt i próbujemy hamować, albo zrobić jakąś właśnie z hamowaniem korektę w łuku, bo teraz już jeździmy trochę inaczej na motocyklach, z racji tego, dobra, niech tam sobie brzmi, z racji tego, że już mamy cornering ABS i o wiele lepsze opony, to już coraz bardziej ochoczo wchodzimy na przykład na hamowaniach w zakręty. I to jest jedyny moment, kiedy możemy poczuć tą masę. W szczególności jak zjeżdżamy w dół, wchodzimy w zakręt, hamujemy, pomimo tego, że to są najlepsze hamulce na świecie, Brembo Stylema, czujemy, że ta masa tam jest i tak o. Po prostu nie możemy przesadzać. To, co zauważyłem, pomimo tego, że jeździliśmy trochę szybko tutaj i da się jechać tym motocyklem szybko, zauważyłem, że mimo wszystko ten motocykl jest stworzony do tego, żeby sobie cruiserować. Cruising. To w ogóle ja już tak dużo znajomych moich używa cruisować, że to można sobie spolszczyć. Czyli przemieszczać się w bardzo dostojnym tempie na swoim dużym motocyklu. Bezwładność tego wału tutaj, tego ogromnego silnika jest niesamowita. To jest super, bo jadąc na piątym biegu jedziemy jak takim jakimś wielkim, ciężarowym samochodem. Dajemy trochę gazu, on się trochę napędza, zamykamy gaz i ta bezwładność tego wału go pcha po prostu dalej. Z górki to w ogóle jechałem czwarty, piąty bieg, tak bup, i leciał sobie ten motocykl leniwie pracując na obrotach. Bardzo, bardzo jest to przyjemne. Jeżeli chodzi o samą przyjemność jazdy, to ja o wiele większą odbieram na tym, na GT i wydaje mi się, że on zostanie kupiony przez większą ilość osób. Już nawet nie mówię o tej symbolicznej ochronie przed wiatrem i podnóżkach do przodu. Po prostu ta kierownica, która jest bardziej w moją stronę, powoduje, że jadę sobie w zrelaksowany sposób. Ciekawostką jest to, że kanapa to jest chyba najwygodniejsza kanapa, na jakiej jeździłem od długiego, długiego czasu. Ten jest fajnym dzikusem, bo tak siedzimy, podnóżki są niżej, kierownica z przodu, wygląda o wiele bardziej agresywnie, ale Zastosowanie jego jest tylko takie, żeby wyglądać i żeby był show, aczkolwiek no, wiele osób tutaj mówi, że woli sobie na tym jeździć, bo jest tak bardziej kompaktowo, fajnie i dynamicznie. Więc dobra, spoko. Dużo opowiedziałem o tym motocyklu, jeżeli chodzi o detale, już we wcześniejszym wideo na Facebooku, które publikowałem i to jest to, co ponownie muszę nakreślić. Triumph jest najlepszym producentem, mogę to swobodnie powiedzieć, jeżeli chodzi o wykonanie maszyny i uwagę, jeżeli chodzi o detale i materiały. Oni od kilku lat, od 2016 roku mają tą politykę, żeby być marką premium i konsekwentnie do tego dążą. Nikt nie użyje tylu pięknych detali w maszynie, co w tym momencie Triumph. Nieważne, czy mówimy tutaj o naked bike'ach, o klasykach, czy o takich sprzętach jak Triumph Rocket 3. Więc to jest naprawdę top. Oprócz tego zegary TFT śmiesznie regulowane, też nikt tego na to nie wpadł, żeby tak było, które dają nam możliwość połączenia nie tylko z telefonem, wyświetlenia wskazówek nawigacji z map Google'a, ale nawet obsługę GoPro, czyli jak będziemy mieli gdzieś kamerkę, to nie będziemy musieli klikać czy coś, tylko włączymy ją za pomocą przycisków i zobaczymy na ekranie motocykla, że się właśnie odbywa zapis. No, cena jest duża, 90 tam kilka tysięcy złotych, no ale według mnie jak za taki kawał maszyny i tak świetnie wykonanej, no to tyle to po prostu w tych czasach kosztuje. Więcej będzie w numerze styczniowym, bo jeszcze mamy cały dzień jazdy przed sobą, jeszcze na pewno sporo sobie na tym sprzętach polatamy, więc dokładnie co, jak zostało rozwiązane w tym motocyklu, zdjęcia ramy i tym podobne rzeczy zobaczycie sobie w gazecie, więc warto. I to by było na razie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, no to spoko. To obejrzyjcie sobie inne filmy, bo ich jest naprawdę dużo. Pozdrawiam.